Hej, witaj na moim kanale Słodki Decor. W dzisiejszym filmie chciałabym Ci pokazać trochę słodkie, trochę straszne dekoracje piernikowe na Halloween. Za pomocą lukru możesz stworzyć naprawdę przeróżne dekoracje. Takie ciasteczka ucieszą nie tylko dzieci, ale także i dorosłych. Wykorzystałam tu trzy podstawowe kolory lukru: biały, brązowy i pomarańczowy. Stworzymy czaszkę, dynię i słodko-strasznego ciastka. Użyjemy również czarnego lukru jako podkład, aby wyznaczyć miejsce na oczy, na usta. I od tego zaczynamy, a później każdym kolorem poszczególne elementy w zależności od tego, które ciastko przygotowujesz. Jeśli nie masz jeszcze wprawy w lukrowaniu, a chciałabyś się nauczyć, zapraszam Cię do siebie na słodkidekor.pl. Znajdziesz tam wiele różnych kursów na temat lukrowania, ale takim podstawowym jest mini kurs na lukier królewski. Jak go przygotować, jak go zrobić. To jest taka podstawa. Od niej najlepiej zacząć. Możesz również wykorzystać kurs Opanuj lukier królewski. Tam są wszelkie podstawy, od czego powinnaś zacząć. Jak już nasze ciasteczka wyschły, zabieramy się za malowanie. Podmalujemy je delikatnie barwnikami pudrowymi, a potem czarnym barwnikiem do aerografu wyznaczymy elementy dekoracyjne. Ciasteczka od razu nabierają życia, prawda? Pamiętaj o tym, aby białym lukrem zrobić im świetliki w oczach. Zdecydowanie słodziej będą wyglądały. Chcesz wiedzieć więcej? Zapraszam na mój fanpage Słodki Decor. Tam są zapisy różnych live, które robię co środę o 20. Zapraszam Cię serdecznie. Przyjemnej zabawy. Do zobaczenia.